Biegun południowy ma w sobie jakąś magię, ma w sobie coś, co przyciąga. Antarktyda jest takim najbardziej niedostępnym, najbardziej wietrznym, najzimniejszym kontynentem na Ziemi. No trudno o inne miejsce na Ziemi, gdzie można przez dwa miesiące nie spotkać nikogo, gdzie nie ma cywilizacji, gdzie można wędrować przez cały dzień. Nie ma takich innych miejsc. Antarktyda, biegun południowy. I do zobaczenia wkrótce już w Polsce.
Jestem bardzo szczęśliwa. Najpiękniejsza podróż mojego życia i na pewno było warto. Dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierali, którzy mi kibicowali, którzy trzymali za mnie kciuki. Bardzo mi to pomogło.
Biegun jest ważny, ale tak naprawdę to celem to jest marsz. To jest tysiąc dwieście kilometrów marszu, a to ten marsz jest, jest ważną sprawą w tej wyprawie.